Cześć, jestem Dominiku jeden. Dzisiaj widzowie gramy ze Stefanem.
No!
I
No ja się na dole zrespiłem.
widzowie, Stefan się na dole zrespia, sobie tu czeka dam. Jak tam, Stefania? I dzisiaj będziemy przechodzić parkour, o właśnie tak on wygląda. E, biały parkour najłatwiejszy, później jest czarny, e, później jest jaki?
Nie wiem, brązowy.
Później jest moja śmierć. A gdzieś odrodza?
Już na dole?
No czemu ja gra mnie popchła? Dobra, gramy, biegnij, bieg.
No nie zapychamy się!
Dobra, ostatni raz to było zepchnięcie widzowie. Trzeba... <clears throat> O, Stefan, ty nie rozumiesz życia. Trzeba yy, u, po, pośmiać się z Olka, bo jak nie umie grać. Wszystko spada, bo w tym... No debil.
Tak sobie.
W tym widzowie, widzowie w tym filmie wygrywamy odcinek. Olek yy, z białego nie potrafi wyjść. Ej, są tu... Yy.
Już się nie zapychamy.
No to idź. Nie, no spadłem, Stefania!
Ale ty na takim łatwym poziomie? Hop, jest! Jestem.
Nie. Powiem wam, widzowie, nie jest za ciekawie. A, ej, ej. Teraz się uda, teraz się uda. Myk. No ja, ja białego nie... <laughs> Ja białego nie umiem przejść!
Jestem na czarnym.
Człowieku, ja białego nie umiem przejść, a co będzie w dalszych?
A, a, na, a na czerwonym będzie sto osiemdziesiąt.
A skąd to wiesz? Przechodziłeś tą mapę?
Eee, na Klitivie testowałem. Eee, pobrałem się i na Klitivie testowałem.
Naprawdę?
Tak. Eee, oglądałem.
Mówiłeś, że nie... No nie, nie. Widzowie, ja wam ścięciuję to i...
Ja jestem już na brązowym.
Ja, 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 ja widzom ścięciuję i, i dojdę tam, bo ja nie będę widzów zanudzał, a powiem szczerze, przez ten pierwszy sk... O!
Patrz, patrz, gdzie ja jestem.
Ej, cicho, nie, nie.
Już się prawie nawet nie widzę.
Czekajcie. Proszę, zamknij się z tą muzyką, Stefan. O Boże.
Teraz trzeba się rozpędzić.
No, da się to doskoczyć?
To jest trzyklatkowe. Łatwo.
Nie, no nie! Nie da się tego, widzowie, no! To jest gówno!
To jest łatwe. To jest łatwe.
W twojej dupie jest łatwe.
To...
Widzowie, to jest ciężkie.
Ja wiem, tam daleko jestem. Jestem na brązowym, nawet tego las nie przechodziłem, a ty to...
Dobra, teraz mi idzie lepiej. Chyba się troszkę nauczyłem parkouru. Chłopie, ty to przechodziłeś!
I las tylko.
Dobra, przeszłem. Mamy o, czek. Idziemy, widzowie.
Ja jestem już na niebieskim.
Jesteśmy w, w, trzy minuty odcinku, a dopiero na czarnym jestem, nie?
Ja jestem na niebieskim, bardzo daleko od ciebie.
Co? Widzowie, Stefan oszukuje. On gra na creative tak naprawdę.
Nie. Nie.
Nie no, dobra, żart. Stefan, u, ustaw creative'a.
Nie.
Nie no, widzowie, no przecież się nie da.
Co ty? Kiedyś tak umiałeś pal... Spadłem. Kiedyś tak umiałeś parkour, a teraz co się z tobą stało?
Oduczyłem się. Jezus Maria, a co będzie po... Ty jesteś na niebieskim?
Tak.
Co? Chłopie, kto tą mapę budował?
Nie wiem. Taki ten, ten kolega, co budował nasz pie... Na...
Nie! O Boże.
Ten kolega, co budował nasz pierwszy blok do nieba.
Ej, dobra, jestem przy brązowym. Ej, a tu co było? Czarne.
A po brązowym będzie...
A brązowe jest łatwe?
Co?
Brązowe łatwe?
Łatwiejszy niż sam.
No, a mam iść do żółtego, bo tutaj...
Nie.
Cały czas prosto?
Tak.
Bo tutaj są zakręty, gdzie się da skoczyć. A ty, ty, ty sobie Stefan nie tworzył ma... No nie spadłem, nie?
Ja też.
Jeszcze najlepsze jest to, że reklama.
Niwelacyjne.
Dobra, e, mi, e, skok, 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 skok.
Pewnie Dominiku na cięciu będzie się na mnie darł i będzie mówił ustaw mnie.
Widziałem, jak Stefan spadałeś. Skok, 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 skok.
Ej, to jest naprawdę trudne.
Udało się.
Hop.
Ło. Skok! Sobie, ej, powiem wam szczerze.
Co? Po co moja postać pobiegła?
Jak będzie... Nie, no i czemu ja nie... Jak będzie widzowie więcej niż trzy łapki w górę, to y, nagrywam więcej parkurów i denerwowania i psucia sobie życia y, parkurami, y, bo bardzo zły plan. Widzowie, zachęcam do zasubskrybowania też mojego kanału. Bardzo się opłaca. Jak chcecie zobaczyć y, y, chłopa, który, y, który nie potrafi przejść parkuru dla dwulatków, y, to
Ja będę zaraz na fajnie.
albo no parkura nie umie przejść, więc y,
Nie! No nie!
więc subskrybuj.
No nie!
Nie! Spadłem z drabinki! Nie! Nie! Ja, ja tam dojdę i widzimy się zaraz, widzowie. Nie, obie...
Ja ci nie ustawiam.
sto procent. Nie! No przecież doszłem już tam! Nie, y, dopóki, widzowie, jak ja nagrywam, to zdecham, poczekajcie. Nie, nie, ja, ja, ja się boję stąd iść. I, y, oko, około chłopie pięć prób, jak sp...
Na górę i taki pa...
Nie, o, nie, nie wejdę. Ja się boję. Wejdź, proszę, dobrze.
No stój chuj, ta parkour.
O. Nie, no was coś, bo... Do którym razem to zrobić?
Za pierwszym.
Jeden bot i koniec.
Nie da się, Stefan, tego nie. Z, nie, widzowie, teraz akurat creative muszę użyć. Ustaw mi to. Widzowie, zrobiłem to akurat na creative, bo ja nie będę tego przechodził sześć dni, a widzowie, nagrywam.
Jest! Za skąd tam ostatni łatę i...
No chłop, jak ja jestem głupi, nie?
Zrobiłeś checkpointa?
Nie, nie zrobiłem.
Bo wiem,
Skok! Skok! Ej, no nie, no co to? Nie, ja jestem na którym jesteś kolorze?
na niebieskim jest.
Cały czas? Ja, ja cię dogoniłem, bo też jestem na niebieskim. Ja...
Ja i tak skończę niebieskim.
Co jest po niebieskim?
Zielony chyba.
Ej, to jest trudne.
Dobra, łatela robię.
Jakiego watera? Aha. Myślałem, że chodzi ci o wodę, water. Przecież to jest...
Jest! Zrobiłem! Teraz trzeba to wylać, bo się sam sobie to...
Nie spadłem, nie!
Jestem na, jestem na zielonym.
sto procent teraz się uda, teraz się uda. Skok, skok, yy, skok, yy, skok. Nie.
No koniec.
I jak teraz mi się nie uda, to usuwam tą grę. Na serio. Jezu, udało się, jesteśmy. Ich powaliło? To jest szkło? Nie, tu nie ma szkła.
A ty jesteś na zielonym?
Tak.
Co?
Tak.
Ja jestem na
E, widzowie, nie jest dobrze. Jezus, udało się. Jak spadnę. E, ej, bo jestem przy jakichś skrzynkach.
Ej, jestem już na zielonym, czy jestem
Ej, bo są tu jakieś wody i co mam z tą wodą zrobić?
Łatela.
Gdzie?
Tam obok jest. Tam ja robię skoki na cztery klatki.
Ale gdzie watera?
Tam będzie taka podstawka i na tą podstawkę składę sobie będzie watela. E, tutaj. Ja, musisz to wyjąć, musisz to wyjąć. Ała, ała. Dobra.
Widzowie. Mamy czeka! Jest czek! Dobra, ale po czeku.
Dobra, ten parkour jest genialny. Patrz, ja jestem, jestem już na żółtym.
Dobra.
Spójrz się w górę.
Gdzie Stefan? Dobra, widzowie, idziemy. Teraz się uda. Skok. Jezus, żyje. Ej, zielony jest trudny?
E, nie, zielony jest bardzo łatwy.
A ile jest jeszcze poziomów?
Ma chyba trzy.
No nie, a jak zwalę?
Okej.
Ale nie...
Skok. Ej, ale tutaj jest problem. Bo ja tutaj nie mam jak przejść.
Nie.
Ja tu nie będę sto osiemdziesiąt robił.
Trzeba, ja tu ci zamonowałem specjalnie, byś... Chodź.
Łóżka. Ło.
Chodź, patrz.
Odradzanie. Widzę, idzie, chodź spać. Dobra, widzowie. Y, żółty.
No nie!
Ej, a żółty jest łatwy?
Nie, w ogóle.
A co jest łatwiejszy, niebieski czy żółty?
Oczywiście, że żółty.
Łatwiejszy?
Nie, on trudniejszy.
No nie. Najtrudniejsze jest co, czerwony?
Tak. Tam będzie sto osiemdziesiąt. Dobra, ustawię na Creative'a.
Czemu?
Bo to jest zbyt trudne. Tego się nie da. I trochę trudny parkour. Parkour na tej.
Skok! Nie, a! Nie pytaj. Do...
Zobaczcie na mnie, co ja zrobię.
Ej, dobra, gramy, Stefan. Ej, brązowy? Gdzie teraz się idzie?
Musisz tam patrzeć, co ja zrobię.
Yy, czekaj.
Musisz zajrzeć.
Yy. Skąd ty to wiesz?
Bo mój kolega mi mówił.
To jest... Ej, ale na Creative mamy to robić?
A no zapomniałem sobie ustawić. I patrz, patrz, co ja zrobię, patrz.
Patrzcie, widzowie, Stefan skacze.
No! No mamy jeszcze reklamy!
Stefan, <laughs> widzowie, Stefan z reklamą skoczył, nie no. A ja umarłem. Nie da się tego zrobić. Ej, jakie to... Ej, dużo jest tych, tak mało slime'ów dałeś? Ej, bo ja nie mogę otwierać. Tak dużo tego, chłopie, tak mało?
Jest jeszcze dużo. To nie ja. Patrz, patrz na mnie, patrz. No nie bij mnie, patrz.
To w końcu kto budował? To on ta mapa jest z internetu czy od kolegi?
To kolegi. Kolega stworzył taką mowę.
Okej.
Nie spadłem.
Okay. Żyję! Widzowie, Stefan nie zauważył.
Nie.
Stefan nie zauważył.
Nie.
No.
Czekasz.
Ja nie czekam.
No ja, ja na ciebie jakoś...
No i co? Po, aha, po drzwiach trzeba skakać?
Ale nie możemy sobie zamykać.
Ej, to jest łatwe.
Zep... Zepchnę cię.
Nie. Chłopie, ja nagrywam. Ale to...
Zostaliście zaatakowani przez
Ja cię już wyprzedziłem.
Aha.
Teraz będzie czerwony, no nie.
A czerwoni widzowie, doszliśmy do pół gry. Ej, a tam ma być trzysta sześćdziesiąt?
Tak.
Ej, widzowie, ja mam bardzo blok pomocny. Przyda się do... Ło! E. Skok. Jak Stefan będzie Stefan będziesz oglądał ten film, to opowiesz tak. No, no, on oszukiwał. No, no. Dobra, biegnij. Ej, ale nie bij mnie, błagam, błagam, bo ja mam bardzo ważną rzecz.
Mm. Nie możesz pomagać sobie. Nie można oszukiwać.
Dobra, nie masz. Sobie...
A jak ty będziesz... O nie!
No Stefanie, miałem tyle bloków. Ale chłopie, no co? Nie tworzysz mapy, nie rządzisz mapami, ja widzowie.
Nie wolno!
Trzymy w życiu tego.
Ten w
Ej, tam, tam się... Skąd wiesz, że tam się doskoczyć da?
Bo to na cztery klatki. Jak? O? Jakoś tam doskoczyłem ja.
Nie, to jest chore. Chyba że ja mam lepszy plan. Nie da się tego zrobić. Ja mam lepszy plan.
No nie! Nie nic, nic! Ja już kręciłam.
Czemu? Widzowie, Stefania oszukuje.
Bo chciałam, chciałeś, bo nie umiesz tego zrobić.
Chyba ty. Ale lagi. Hop. Ej, ale nie pamiętaj, nie możemy y, respić tego, tylko, więc nie użyć wszystkich.
Tylko na tym możemy to zrobić.
Ej, ale ja muszę pierwszy tam dojść. Olek.
Jaki olej?
No, Oliwier. Nie! <laughs> Dzięki! Dzięki!
Mm.
Ej, dzięki widzowie! Stefan mi pomógł. No ham! Je, kto tam pierwszy dojdzie, wygrywa?
Nie.
Aha.
Zrobiłem! Zrobiłem sto osiemdziesiąt! Za pierwszy raz!
To nie, ta, to nie tak, że oszukiwałeś. A ja, a, a ja jak już umrzesz, to się uwolnić nie da. Dobra, to już było wszystko na odcinek nała.
No nie.